Siemano, witajcie z tej strony KRZYCHA, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, witam was bardzo, bardzo serdecznie. No i dzisiaj, słuchajcie, będzie impreza w mieście Tomka. <laughs> Na zdrowie, Tomek, na zdrowie, na zdrowie. I dzisiaj będzie impreza w mieście Tomka, jak widzicie, jestem w swoim domku. No i Tomek też jest pewnie w swoim domku. No troszeczkę tak o, to, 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 to nieważne, co tu robią te moby, no nieważne. Nieważne, widzowie, w każdym razie dzisiaj będzie naprawdę mega fajny dzionek. No zobaczcie, w ogródku. Dzisiaj idziemy na imprezę do Tomka. Pewnie niedługo będzie impreza też u mnie. No i dobra.
E, ja enchantuję sobie rzeczy, żeby mieć dobre rzeczy na początek.
Dobra, ja na początku muszę się ogarnąć. Tak, jakieś roboty zrobić. Dobra, i dzisiaj idę od razu teraz szybko, bo wieczorem, tak?
Au, elytra.
Dobra.
Co nie gadasz? Nie gadasz?
Wow. Widzowie, to jest coś hitowego. Dobra, widzowie, siema. Dobra, siema widzowie. Lecimy do Tomka spytać się jego, yy, jeśli chodzi, spytać się go o to, jak ta impreza ma tutaj wyglądać w ogóle. O, słyszę, słyszę go tam już. Słyszycie? Kurde.
Dzwonek.
Jaki dzwonek. On coś tam gada.
Twój telefon.
Co on gada w ogóle?
Dzwonię do ciebie. Nie słyszysz?
O, siema. No słuchaj, wieczór już jest.
Właśnie enchantuję sobie rzeczy.
O kurde. No gościu, bo wieczór już jest. Zaczynamy imprezę.
Ja się dopiero co tu enchantuję się rzeczy.
Cała noc. Cała noc, byczku, będzie. Dobra, to zaczynamy imprezkę. Daj przetrwanie. Masz jakieś jedzonko w ogóle? Tego zacznijmy.
To weź sobie jedzenie tam.
Czy ty masz jakieś jedzonko w ogóle?
Już mam.
Zacznijmy od tego. No dobra, to grilla robimy w takim razie, tak?
No, mam grilla.
Dobra, to robimy grilla. Ale serio, musi to być prawdziwy grill. Daj tu jakieś piece też.
Nie mam piecu.
No jak to nie masz? To se ogarnij je.
Dobra, na razie będę miał taką zbroję, elo.
Chwila, ale ja mam piece, możesz przyjść do mnie.
M- mam garnitur. Mam garnitur. O, garnitur mam.
Pokaż ten garnitur swój. No to nie swój garnitur. Ja nie będę w garniturze. Twój konik widzę tutaj. Jak on się nazywa? Koniak. <laughs> What the heck? Co? On, ona się jak nazywa? Świniak. <laughs> Świniak. To baran będzie się nazywał Baran.
<laughs> Baranina.
Baranina, normalnie. Dobra, to jakieś jedzonko bierzemy, tak?
Ja już mam jedzenie.
Ale to musi być zwykłe jedzenie, to nie może być pieczone. Pieczone, pieczone, pieczone.
Ja mam pieczone.
Już?
A no tak.
Przecież mieliśmy je dopiero ten, a masz jakiś węgiel, żeby to rozpalić wszystko?
Właśnie.
Ja mam węgiel, ja mam...
Ale nie trzeba węgla. Można tylko sobie normalne jedzenie wziąć. Nie wiesz o tym?
No to się nie spali, to się nie spali. To się nie podpali w ognisku. Musisz mieć piec.
O, podpali!
Na serio?
No!
Ty nie znasz Minecrafta?
To się prędzej spali.
Naucz się grać w Minecrafta.
<laughs> Dobra, cicho tam.
Patrz, mam to surowy schab.
No dobra, dobra.
Biorę do pieca
Jakiego pieca?
do ogniska i się piecze.
Normalnie?
Patrz! Piecze się.
O kurde.
I zaraz wypadnie. Czekamy na mięso.
O, to masny grill, widzowie. O kurcze.
Czekaj, bo mi się prawie...
Grill to jest grill, grill tom, grill u Tomka, normalnie. To jest grill u Tomka. Ej, dobra, skoczę do łazienki, bo mi się trochę siku chce, nie?
No ale fajne uczucie, nie? To jest ciepło.
Siku chcę. Gdzie ty masz łazienkę?
Ale w prawdziwym życiu?
Na... Nie. <laughs> Gdzie ty masz łazienkę, gościu?
Na tym... Nie, na tym to piętrze. Nie, a nie na tam.
A tutaj była. Dobra, to, to, to czekaj tam na mnie, grilla se ogarnij. No gościu, co ty robisz?
Pa, nara.
Przetrwanie daj w ogóle, od tego zacznijmy. O, dobra. Kubka musi lecieć. Tak, żeby, wiecie, mieć miejsce potem, nie? O kurde. Takie, żeby mieć miejsce potem. O, dobra. O, o nie. On mnie zabije, on mnie zabije.
Widzę ciebie.
Jak to mnie podglądasz? Ej!
Bo to są te stary w drzwiach.
No gościu, to jest jakiś scam.
<laughs> Widzę ciebie.
Dobra, naprawiłem ci już. A, jeszcze wodę spuścić. Proszę bardzo, dobra. No dobra.
Jestem tak głodny.
Jeszcze umyję ręce.
Zaraz będę... Zaraz umrę z głodu. Umrę z głodu zaraz, chodź.
O nie no, gościu, tak to, tak to nie.
No, patrz!
Poczekaj.
E, mam czarnych cztery. Cztery i zaraz pięć będzie.
Okej, ja muszę umyć ręce, czekaj tam na mnie. A, bo ty jesteś tutaj. No właśnie.
Tu jest lew! Tu jest lew! Te białe.
A tu nie ma... Tu nie ma wody.
Tu, te.
Dobra, nieważne, w każdym razie.
Jest. A to jest lustro. Fajne, nie? To jest lustro. To białe. Standard.
Aha. Okej. Okay.
Fajne, nie? Bo ty za bardzo chyba nie znasz mojego domu, nie?
No dobra, no to co? Może, może ten, może ten grill ci się już zrobił tam.
Ty właśnie. Zrobił się.
Pewnie tak. Ej, bo nie ma go.
Jest! O, dostałem cztery. Pieczony schab.
O kurde.
O!
Dobra. O kurcze.
Ubierz sobie.
Ale sztos, dałem tutaj.
A ładne.
Wow, uważaj, uważaj, ty, sąsiad, co ty robisz?
Ała. Sąsiady.
Dobra, no ej, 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 no dobra.
Piątka! Ale tak się robi piątkę.
Piątka, to w tym samym momencie musimy uderzyć.
A kurde, bo ja mam...
Ej, chwila. W tym samym momencie musimy uderzyć. Poczekaj, patrz. Trzy, cztery. Ła! Ale sztos.
Jest dzień.
A ty w ogóle masz ten? Ty w ogóle, nie wiem, czy ty w ogóle masz ogród. Nie masz ogrodu.
Nie mam. No bo jeszcze nie zrobiłem nawet farmy.
Kurde. Jak to już jest dzień? Czemu ty zrobiłeś dzień? Zrób noc.
Wyleciało. Jemy.
No, ale to było prawie moje.
Ała.
Dobra, i biorę sobie jeden, dwa.
Dobra, ale noc! Noc weź. Ej, bo to ma być impreza nocna.
A no tak, zapomniałem!
Co ty robisz, gościu?
O kurde, nie to, nie to kliknąłem. Ja cię kręcę.
Ja się kręcę, widzowie. Co się stało w tym momencie? Tego nie było. O, dobra, jest noc, ale fajnie. Noc dopiero, hu, hu, hu. Ale najsik. Ej. Już tam nie świruj. No dobra. A właśnie masz piwnicę, sąsiad. Chciałem zobaczyć twoją piwnicę, bo ja jeszcze nie widziałem twojej piwnicy, sąsiad.
Czekaj, weźmy na chwilę, bo chcę ogniska więcej zrobić.
O kurde.
A ja zrobiłem źle to. Og...
O, schab jakiś, dobra. Dobra, wypadałoby iść teraz na strych trochę pobiegać. O, ochroniarze, witam pana ochroniarza, zapraszam na imprezkę oczywiście. A jak? Dlaczego nie? O, stoliki, to może tutaj zjemy.
Czekaj, schody jeszcze potrzebuję.
Tutaj sobie zjemy przy stole.
Ja zabuduję dom.
Przy stole ładnie zjemy.
Naprawię dom swój, bo mój dom jest prawie zepsuty.
To ja idę pobiegać, trochę się zmęczyć, żeby już można było... Akurat, bo ja taki głodny średnio. No właśnie w ogóle nie jestem głodny. Więc muszę spalić kalorie.
A ja byłem tak głodny, że aż musiałem cały schab zjeść.
Dobra, dobra.
Mielony.
Cyk.
Takie trzy, trzy schaby.
To przy stole mogliśmy. Tam na, na drugim piętrze, to na pierwszym, nie wiem co ty tam masz.
Trzy mielone schaby.
Kurde, ależ to będzie super emocjonująca impreza. Już jest w sumie. No dobra, jak myślisz, yy, dobre będą te schaby?
I jeszcze jak?
No dobra, dobra, bo trzeba tutaj ogarniać.
Czekaj, bo ja tu...
Ja uwielbiam ogólnie schaby najbardziej z tego. Bo tu dobre, takie wypiek wypiekane.
No ja też, ale ja przygotowałem niestety rybki.
Dobra, rybka tam no. A, bo tutaj masz jeszcze trochę posiadłości, to ja sobie pobiegam naokoło domu. Nara! Dobra widzowie, ale to jest mega sztos. On tam sobie teraz coś robi. Widać go tam.
Naprawię dom.
O, przez szybę.
Zadzwonię do ciebie. O, siema.
Siema. Jest... A, halo, siema, no.
No właśnie.
Ja na razie nie chcę z tobą gadać. Weź, ja muszę pobiegać i się skupić na bieganiu muszę. Nara. Okej, widzowie. To jest coś mega kozackiego. Impreza. O, to jest jakieś miejsce fajne. W ogóle dajcie znać, jakiego można by byłoby zrobić może jakiegoś trolla na Tomku, jakiegoś pranka, coś.
Słyszę to.
O, o kurde, poszedłem za blisko, dobra, nieważne. Yy, właśnie, czy może jakiś troll, czy coś. Tam, yy...
Hmm, zrobię jakiś, jakąś prankę, że zrobię creepery.
Yy, co?
A weźmie, dam mu przetrwanie i wejdzie.
Nie, nie, nie! Ej, chwila, ty, sąsiad, co ty gadasz tam? Co ty gadasz?
<laughs> A to co?
Co ty tam biadolisz?
Ja żartowałem.
A, no mam nadzieję, ten. Dobra, to, to, to już nie będziesz mnie słyszał. Dobra, to już mnie nie będziesz słyszał, gościu.
Dobra, widzę, tutaj już mnie nie będzie słyszał na szczęście, więc yy, jest git. Ale dobra, w takim razie trzeba, wypadałoby coś zrobić, jakiegoś trolla może, coś. Możecie dawać pomysły w komentarzu, co moglibyśmy zrobić. Nie niszczymy domków, coś bez zniszczenia domków. No może coś będzie jednak ciekawego. Może, zobaczymy. Widzowie, dobra. Dajcie znać w komentarzu. A ja teraz y, tyle chciałem powiedzieć. Idziemy tam zobaczyć, co on tam robi, bo y, coś, coś trzeba jednak z tym, z tym zrobić, no. No, siema sąsiad.
Okej. Gdzieś muszę pobiegać też, bo jestem, nie jestem głodny.
O, ej, otwórz mi, sąsiad. Dobra, to ja ten, biegnę do tej wioski.
Muszę pobiegać.
Odwiedzimy wioskę.
Właśnie, jutro będzie... Co tu robi szkielet?
Dlaczego żadnej...
Ratuj mnie, sąsiad! W twoim ogródku jest, jest szkielet.
<gasps> Mój ogród!
W twoim ogródku. A ja nie mam miecza.
Zabijam. Pająk! Dawaj go!
Ratuj.
Dobrze. Dobra, szybko do tej wioski. Tylko nie rozbijamy tej wioski teraz.
Nie, wracamy tylko do domu. O nie! Wychodzi. Zostaw mnie.
Kurczę. W następnym odcinku, widzowie, będziemy tutaj robić. Gdzie on jest? No, o, dobra, biegniesz. Ała! Ratuj!
Uratuję cię.
Dobra, idziemy do tego domu zapukać, czy tam ktoś w ogóle jest. Puk, puk, kto tam?
Ała! Ratuj sąsiady.
Otwarte. Wchodzimy.
Mam dwa serca. Ratuj sąsiady.
Uciekaj!
Trzy serca.
Chodź tu.
Sąsiady biją mnie.
Ej, pusty jest ten dom. Jest balkon.
Ja idę gdzieś na górę.
Stolik.
A tu jest.
Dobra, jakby co nas tutaj nie było. Golem! Czemu ty walnąłeś golema?
Nie walnąłem nikogo.
Czemu on za mną chciał biec?
Ej, golem będzie nas chronił. Bo będzie zabijał.
O, trochę już głód. Dobra, zaraz będziemy musieli wrócić do domku coś zjeść. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle ktoś żyje? Nie wiem, halo, puk, puk. Ej, puste łóżko.
Ała! Ratuj! Jedno serce! Ratuj!
Tutaj powinna być
Sąsiady! Dwa serca.
dowód, dowódczyni tego gro... Co jest? Kurde, tutaj może być skrzynia. No ale nie będziemy kraść, nie? Nie ma co.
Ale zobaczymy, co on jest.
Nie ma tu skrzyni. Jest problem bardzo duży. No dobra, gdzie są nasze domki? Tam, dobra. Dobra, wracajmy już lepiej do domu.
Gdzie? Ała, jedno serce.
Wracajmy do domu.
Szkielet mnie zepchnął.
Mówię ci, wracajmy do domu.
I gubiłem się.
Albo chwilę, jeszcze jeden domek. Ja jestem strasznie ciekawy tych domków. Nikogo tutaj w ogóle nie... O, jest. Cii. Sobie tutaj... Dwóch! Jest tutaj dziecko! Sąsiad, szybko chodź tu.
Jestem gdzie?
Trzy osoby! Cztery! Cała skrzynia.
Znalazłem skrzynię.
Ja też. Nie, nie zabieraj nic.
A, sadzonki i kwiatek.
Samorodek złota.
U, idziemy.
Samorodek złota. Samorodek złota, ziemniaczek i trzy, trzy, i trzy,
Siema. Obudź osobnika nie, nie budzę tu.
i trzy te, kurde, i trzy chleby. Dobra, uciekamy, bo się skapną.
Ale nie pamiętam, gdzie to było.
Szybko. On zabija wszystkie zombiaki, co jest?
No wiem, on chroni wioski całej.
Kanion! O kurde, kanion. Dobra, dzisiaj tam nie idziemy.
A pamiętam kanion!
Ale widzowie, jutro...
Pamiętam, to jest blisko naszych domków.
Wiem, jutro tam, jutro tam idziemy. Ja wracam do domu. Ja jestem taki głodny, że zaraz padnę.
Nie, jutro e, robimy najazd.
Ta, i przy okazji pewnie ten kanion. Kot, szybko uciekaj, uciekaj!
Ła, ja mam mało serduszek.
O nie, nie możesz zginąć, uciekaj! O nie. Padł. Wracaj szybko na to miejsce. Ja jestem tak głodny, trzeba szybko coś zjeść.
O nie, bo ja, bo mi się stracił głód. Już nie jestem głodny.
Ej, bo zaraz będzie ranek. Szybko trzeba zjeść. Bo rankiem już wracam do domu, będę padnięty strasznie po całej nocy. Kurde.
Ała.
Uważaj tam! Gdzie ty jesteś, sąsiad? O kurde.
Ała.
Kurde.
Zginąłem.
Otwieraj te drzwi! Jest już ranek, dobra sąsiad, zjemy to szybko wszystko. Jemy to przy stole.
Gdzie ty jesteś?
A gdzie są te stoliki?
Ja straciłem item.
Tu, o, tutaj sobie posiedzimy.
Czekaj, muszę spra- ale muszę, po, potrzebuję kreatywny.
Chodź sąsiad. Ja już sobie zjem kawałek.
Kreatywny potrzebuję, bo muszę wziąć swoje itemy.
O tak. Ależ pięknie to wszystko było.
Muszę swoje itemy wziąć, które miałem.
No dobra, sąsiad, ja już wracam do domu, bo już...
O nie! No co to ma być za impreza?
Już się rozjaśnia.
Gówniana impreza.
<laughs> Nie no weź. Nie no, dla mnie była git impreza, jak myślisz?
Ale co to ma być? Dla mnie nie.
No dlaczego? No sąsiad. W ogóle dlaczego jest nadal noc? Dobra, nieważne. Przecież był dzień, zmieniłeś na noc.
Nie wiem.
Zmieniłeś na noc. Dobra, dobra, sąsiad.
Ej, sąsiadę.
Dobrej, dobrego dnia.
Idę do ciebie.
A to już nie dzisiaj.
<laughs> Gdzie jest twój dom?
To bo ja już zaraz, ja już idę spać.
Gdzie jest twój dom?
Nie wiem, ja już padnięty jestem. Sąsiad, impreza fajna, ale ja już kładę się spać.
Ja idę do ciebie.
Dobra widzowie, więc jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonem, komentarz. No i bardzo dziękuję wam za dzisiaj, wbijajcie do Tomka na kanał.
Idę do ciebie.
Jakie zasłonięte łóżko? Przed chwilą nie było. Dobra, nieważne. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.